Hejka kochani, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj mamy już sobotę. Tak, już sobotę jest, jest bardzo zimno na zewnątrz. I stwierdziłam, że pojadę sobie teraz z rana do BM-u, bo później mam klientki na rzęsy i no i tak, i muszę się ze wszystkim wyrobić. No i dzisiaj mam taką stylóweczkę z Polski. Eskę się zmieściłam, nie wiem, jak to jest możliwe. Może trochę mi się schudło, <laughs> chociaż to jest niemożliwe po Polsce. No ale jednak. No i dobra, i lecę zjeść sobie śniadanko i będę pędzić do BM-u, bo chcę sobie poszukać jakichś takich dyniek, czegoś na jesień, plus muszę jeszcze kupić maseczki na twarz do tej mezoterapii. I tak się zapowiada nasz kolejny dzień. Także do zobaczenia w dzisiejszym vlogu. Powiem Wam, że jest mega naprawdę zimno jak z rana. I stwierdziłam, że wezmę sobie tylko taki bezrękawnik, nic poza tym, myślę, że wytrzymam. No i biorę Julika, troszkę jest zniesmaczony, ale go biorę na zakupy razem ze mną. Miał ogólnie jechać na ryby, ale kolega powiedział, że jednak nie jedzie, to on też nie jedzie, bo nie chce sam i tak dalej. Także jedziemy do BM-u i zobaczymy, co nam się uda upolować. No i może jeszcze podejdziemy na ten ryneczek, co są zawsze takie warzywa. I tak, do zobaczenia zaraz. Julek właśnie płaci za parking. How many hours? Take 2 hours, so you have to press, I think. No. You have to follow.
What follow?
I don't know. Dobra, płacimy i lecimy do środka. W BM-ie i nie ma w ogóle już żadnych pumpkinowych rzeczy. Wszystko jest tylko już na święta. A na jesień już nie ma nic, nic a nic. Co jest dziwne, bo jeszcze nawet Halloween nie przeszło, a oni już tylko świąteczne rzeczy, zobaczcie. A na pumpkinki nic nie ma. Jedynie o, to i tyle. Byłam w BM-ie i w sumie nic takiego nie znaleźliśmy. Jedynie wzięłam te maseczki na tą mezoterapię. I tyle. Nie ma nic. Święta nadeszły. Pumpkinków już nie ma. <laughs> Więc nie wiem, gdzie to wszystko kupię. Może pojadę na jakiś pumpkin zbiory. Ale tak to jest naprawdę lipa. No i teraz idziemy na ten ryneczek. Może tam jakieś warzywa kupię i pędzę do domu, bo klientki mam dzisiaj.
Zobaczcie, tu są jakieś warzywka, więc wezmę sobie tego pora. Może tam to weźmiemy. Weźmiemy kalafiora i może coś jeszcze, zobaczymy. Ale jest naprawdę fajne, bo świeżutkie. Trzeba brać, póki jest. Kupiliśmy warzywa. Wzięłam w sumie rzeczy na rosołek, chociaż jeszcze będzie mi brakowało kurczaka i nie wiem, jak się nazywa ta taka okrągła główka. Więc tego będzie mi brakowało. No i tak, i będziemy teraz może do TK Maxxu. Idziemy do TK Maxxu?
No.
No, Julek nie lubi tam chodzić, ale ja lubię. I mam nadzieję, że tam coś znajdę na jesień. A jak nie, to będzie lipa, bo nie ma nigdzie nic. Już są święta w Anglii i wszyscy pominęli i Halloween, i jesień. Jestem w Home Bargainsie i powiem wam, że nie ma nic, nie ma nic fajnego. Są tylko rzeczy takie halloweenowe, ale tego nie potrzebuję. No i bierzemy jakieś potrzebne <laughs> rzeczy i będziemy jeszcze, myślę, sobie jakąś kawę wziąć jesienną i lecę do domu. Myślałam w ogóle, żeby sobie wziąć takie trawy do domu. Ale nie wiem, czy to się zaraz wszystko nie pokruszy. Ale fajne, fajnie to wygląda. To w ogóle... To się boję, że zaraz się pokruszy. O, patrzcie. Lipne, lipne. Może taki bukiecik sobie wziąć? Ale to... Tylko bym musiała popatrzeć w sumie, jak to wygląda. Ale to jest takie bardziej weselne, to nie. Co? Co? Dobra. Nie wiem, na razie będę bez ozdób. Kupię się na zimę już. Zamówiłam sobie wczoraj na Amazonie takie coś do czyszczenia uszów, bo szczerze Wam powiem, że jak na przykład ktoś stoi troszkę dalej i mówi do mnie, to ja po prostu no nie słyszę go. W sumie coś tam słyszę, ale nie wiem, o co mu chodzi. Więc stwierdziłam, że zamówię sobie takie coś takiego i zobaczymy, czy to w ogóle pomoże. Ma to niby właśnie pod wpływem ciśnienia, ma wydobywać ten cały wosk z uszu, więc zobaczymy. Ja ogólnie za to dałam chyba 34 funty, z dostawą było 36. No i zobaczymy później, jak to działa. Przyjedzie Julian, to mi może pomoże. <laughs> Także zobaczymy, jak to cacuszko będzie działało. Ogólnie w tym widzę, że mamy jakiś ręcznik, szmatkę. Co to jest? No co to jest? Taka po prostu szmatka, żeby może się wytrzeć czy coś, nie wiem, zobaczymy później. Do tego, co to tutaj jeszcze, czekajcie, ja sobie to otworzę. Nie wiem, czy dam radę jedną ręką. Spróbuję. Och, czekajcie, chyba nie. Muszę sobie poradzić dwoma. Dobra, mamy w tym chyba końcówki to są. Tak, to są takie końcówki. Nie wiem, czy wszystkie są takie same, czy jak to jest? Tak, wszystkie takie same, tylko widzę, że tu jest jakaś jedna inna, nie ta.
No ale pomimo, jest tam jakaś inna końcówka. Miseczka, instrukcja obsługi, żeby te wszystkie syfy leciały. Pojemnik. Kabel, wiadomo. No i nasz cały sprzęt. W sumie to fajnie wygląda. Tu się pewnie włącza go i leci woda. No zobaczymy, czy mi to pomoże, ale oby, bo już naprawdę <laughs> czasem jest mi aż wstyd, że ja taka młoda dziewczyna, 25 lat i nie słyszę. Tak. Próbujemy teraz nowe cycuszko. No, dawaj.
Okay.
No, tylko you need to do like now like that and after you need to go far away, far away, far away. I mean out. O Jezu. No. Leci coś? Is coming something?
Nie.
Czekaj, keep going. Keep inside. Może I need to do like that with ear. Mamy już niedzielę i ja tyle skończyłam klientkę, jak nigdy powiem wam, że zeszło mi prawie 3 godziny. Co nie jestem z siebie dumna, ale w sumie musiałyśmy trochę ściągnąć tych rzęs, bo robiłyśmy nowy secik w totalnie innym stylu, innych rzęsach, więc musiałam to wszystko pościągać i założyć nowe, więc no trochę mi zeszło, no ale życie. No i teraz jedziemy z Julianem do Lidla, do TK Maxa, bo potrzebuję jakieś czarne dżinsy, może jakąś bluzkę. I mieliśmy jechać do Peterborough, w sumie ja miałam, Julek nie chciał. Ale nie chce mi się trochę, bo już jest godzina 12 i zanim byśmy dojechali, to by była pewnie 13. Byśmy pochodzili po sklepach i tak dalej, to już by była 16. Więc no nie ma sensu. Pojedziemy tutaj i mam nadzieję, że tu coś upoluję. A jak nie, to trudno. A pogoda jest taka o, jest trochę zimno. Nie wiem, ile jest stopni, ale jest trochę zimno. Mogłoby być lepiej. I tak, jesień, nadeszła jesień. Może jeszcze dzisiaj udekoruję dom, jak będzie mi się chciało. Ale czy jest sens? Może. Zobaczymy. Zobaczymy, jak ten dzień się dzisiaj potoczy. Zobaczcie tylko, tu już nie wiem, który miesiąc Naprawiają tą drogę, prawą niby skończyli, ale oni chyba w sumie robili tylko chodniki i naprawdę ja nie wiem, jak oni to robią. O, tu w sumie jest droga zrobiona, ale ja nie wiem, jak oni to robią. Zamiast naprawiać drogi, bo płaci się po to road tax, to oni naprawiają chodniki. Ja nie rozumiem tego, naprawdę. Zamiast naprawić te wszystkie dziury, nie dziury, to nie. Wiadomo, lepiej zostawić drogę i ktoś przyjedzie szybciej do warsztatu. No, oczywiście. Także już któryś to miesiąc i w sumie nie wiem, do kiedy to się pociągnie, ale na pewno jeszcze chwilę. Tu pod Matalanem i TK Maxxem zawsze, ale to zawsze są takie korki, wszystko jest zapełnione. Jeszcze teraz jak naprawiałam tą drogę, to jest jeszcze gorzej. I żeby to wjechać tu, to jeszcze pan w ogóle przepuścił ludzi, co wyjeżdżali spod właśnie spod prawej strony i sam się zakopał w korek, więc ja nie rozumiem tych angielskich ludzi, jak oni jeżdżą. Ale czasem naprawdę można się popłakać ze śmiechu. Zobaczcie, jakie tu są fajne rzeczy halloweenowe. Zastanawiam się, czy w ogóle sobie takiej dyni nie wziąć. Albo takiej sówki. Jeszcze są takie rzeczy. Te szklanki są w sumie fajne. Nie wiem. Zobaczymy, jeszcze przejdę i zobaczymy. Zobaczcie tylko, jakiego fajnego pana znalazłam. Julek, przesuń się. I tu się cukierki daje. Ciekawe, ile takie coś kosztuje. Julek, na dupce mu pisze 30 funta. Ej, fajne to. Bierzemy? To jest też takie fajne z Hulkiem. A to świeczka. Fajne, fajne, podoba mi się. Domek taki. Co jeszcze mają? Julek jakieś nożyce znalazł. Już tu są bańki, to są już w ogóle święta wszędzie. Na święta to jest pełno tego. Ale mnie jeszcze interesuje Halloween. Także nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, co tu znajdziemy. Did you find something? Nie. Idę dalej w poszukiwaniach. Znalazłam taki kosz. I don't know. W sumie myślę, żeby sobie go wziąć tak do mojego pokoju na rzęsy, ale nie wiem. Fajnie się to tak otwiera i w środku masz tyle miejsca. I jest promocja, bo za 14 funta. Czekaj, gdzie to pisało? Tu, 14 funta. Więc chyba sobie go wezmę, bo tamten już jest naprawdę taki przechodzony. <laughs> Tak, no, poduszki znalazłam na promocji. One są takie mięciutkie, zarąbiste normalnie. Za 15 funta, więc biorę. Ten kosz odłożyłam i lecę dalej. Zobaczymy, co jeszcze upoluję. Ale mam nadzieję, że jeszcze trochę, jeszcze za kocami się muszę rozejrzeć, bo mi potrzeba i I dekorujemy dom. Zakupy w Lidlu zrobione. Wydałam, nie wiem ile dokładnie, 70, 79 something or how much I spent?
75.
75 coś tam, ale zabrakło mi do rosołku, jak to się nazywa, takie okrągłe. Nie wiem, jak to się nazywa, ale zabrakło mi tego, w Lidlu tego nie mieli, muszę specjalnie do Asdy jechać. No i jeszcze chciałabym sobie na dekorację popatrzeć, ale tego Julianowi nie mówię, bo będzie zły. Hej, hamuj. I mam nadzieję, że coś znajdę, a jak nie, no to trudno. I będę lecieć do domu, bo będę robić rosołek. Julian zrobi drugie danie i później idziemy do kina. Umówiłam nas na film Billy Lewis, czy jak to się nazywa? To jest ten wcześniejsze Wednesday, czy coś takiego. I chcę zobaczyć, jak to będzie. Czy będzie fajne, czy nie będzie, ale fajnie spędzona niedziela na pewno razem, bo już brakowało mi tego czasu, bo wcześniej byłam w Polsce. Wcześniej byłam w Polsce i teraz wróciłam, no to od samego poniedziałku do dzisiaj pracowałam i z Julianem tak naprawdę nie widzieliśmy się, bo ja chodziłam na nocki, on chodził na dniówki i widywaliśmy się tylko w nocy, żeby sobie powiedzieć cześć. I tyle.
What, here is not parking?
I think it is. Or no. No, it's not.
So
Julia kombinuje, żeby zaparkować, bo jest naprawdę.
But why is not parking here?
I don't know why, but you can't. Julia kombinuje, żeby zaparkować, bo jest naprawdę tłumy pod Asdą. Są tłumy i nie ma gdzie zaparkować. Dekoracji co prawda nie było w Asdzie, ale za to sobie kupiłam coś takiego. To jest chyba po prostu mięso, Jezu, mięso, ciasto ruskie? Nie wiem, jak to się nazywa. I owinięty w ten boczek i ser. Pychota, zaraz spróbujemy. Pyszna, ale zasłona. Idealnie taka przekąska przed normalnym obiadem. Pychota. Spójrzcie tylko, jakie pyszności tu Julian robi. Ja nie wiem, how you did this?
Normal.
Normal, to jest kurczak, papryka, śmietana, pietruszka chyba, natka pietruszki. What more? Pepper chicken, that one, green and jajko.
Eggs, flour,
Not śmietana? A to zamiast śmietany jest jogurt i jajko i mąka. No i pewnie to będzie zapiekał, bo widzę, że już piekarnik wystartował. A ja robię sobie tutaj już rosołek. Do tego makaron. Musiałam jakieś pomieszać w ogóle dwa. I będziemy się zajadać. No i jeszcze ma zrobić ziemniaczki. No i to będzie nasz dzisiejszy obiadek. Patrzcie, jakiego ogromnego pająka mamy w domu. Ja pitole. Co za gang. Matko, skąd taki wielgachny pająk? Ja pitole. Julek, but don't kill him. Jaki wielgachny. Matko boska, ja. Ja pitole. Ale skąd takie pająki w domu? From where they are? Masakra! I po pająku było, minęło. Słuchajcie, nie mam za dużo tych dekoracji, bo mam tylko kilka dyń. Ja nie wiem, gdzie się to wszystko podziało. Więc mam to wszystko z tamtego roku. Nie będę nic wielkiego kupować, bo to nie ma sensu. Tu mam dwie takie, one jeszcze się powinny świecić, a już pewnie baterie się wyczerpały. No, czyli dwie takie, no jeszcze tak po takiej małej. No widzę, że to już rozwalona. Więc nie mam za dużo, no jeszcze wewióra mam i tyle. Także wezmę i poukładam to tutaj. Słuchajcie, tu mam jeszcze starą taką wewiórę. I szczerze, no nie wiem, czy ją tutaj dać, czy jej tutaj nie dać, ale pewnie ją dam. Niech sobie tu stoi jakoś, tylko nie wiem w sumie jak, tak, nie, tak, nie. O tak, niech sobie stoi. Tu będą te dynki. No i jeszcze mi zostały te duże dynki, dwie małe. Więc nie wiem, gdzie to ułożyć. Może dam to na stół, albo.
Kawka musi być już w kubeczku pumpkinowym i włączyłam sobie kominek. Co prawda nie mamy kominka w domu, ale chociaż w taki sposób mogę sobie umilić czas. Także w końcu jest ten jesieniara mood. I później odpoczynek. Nic więcej. Jest niedziela, więc trzeba odpocząć po całym tygodniu. Idziemy do kina, idziemy do kina. Romantico time będzie. Julek, będzie romantico time.
Da.
Jesteś happy?
Da.
Sure?
Mhm.
Tak, I make this for you.
Dzięki.
To spend time together. No, idziemy do kina, bo tak naprawdę w ogóle nie spędzamy z Julianem razem czasu, bo cały czas on pracuje, jak nie to ja pracuję i tak w kółko, cały czas to samo. I w ogóle się praktycznie nie widzimy. Jeju, kto tak krzyczy? Co tu się dzieje? Słyszycie to, jak ktoś krzyczy? Matko. OMG. What's happened? What's happened? Pogoda jest teraz w sumie taka, o, nie jest zimno, nie jest ciepło, ale czuć po prostu, że jest jesień. Może już niedługo zaczną ludzie wywieszać coś na Halloween. No ale zobaczymy. Ja miałam też, że pójdę na Halloween, a jednak będę pracować, więc trudno, życie. Będzie bez Halloween tym razem.
What seat?
13, 14.
13, 14.
Da.